Zeszłoroczny Game Awards jego zwycięzca, czyli było odrobinę zaskoczeniem dla wszystkich, a w szczególności fanów Black Myth Wukong.
Astrobot!
Ale ja nie jestem fanem tej gali, więc miałem to trochę gdzieś i jedyną reakcją, jaka zaświtała w mojej głowie, widząc sukces roboplatformówki od Sony, to ale bym se poskakał. Nie chciałem jednak kupować Astrobota za kosmiczną cenę, a jak zresztą treść kanału sugeruje, bardzo lubię growe starocia. Niedługo później za sprawą promki za całe osiem ziko kupiłem Asterix i Obelix X X L Romastered, czyli remaster oryginalnego Asterixa z dwa tysiące trzeciego roku, wydanego na PlayStation dwa, GameCube'a i P C przez
Étrange libellule.
Powstała nawet naprawdę imponująca wersja na Game Boy Advance, która wygląda świetnie zważając na możliwości konsolki. Nową wersję ogracie natomiast na właściwie każdym nowym sprzęcie, od P S pięć, przez P C aż po Switcha, a wydało ją Awesome Studios, znane z takich hitów jak yy, Smurfy, Misja Złoliść. No, nie będę owijał w bawełnę, nie są za dobrzy w tym, co robią.
Jesteś dzikiem na Azopysa i Ozyrysa, na Pazorysa i tak dalej, i tak dalej. Słyszysz, no już, powtarzaj za mną. Jestem dzikiem, jestem dzikiem, jestem dzikiem.
Jesteś dzikiem, jesteś dzikiem.
Otóż to! <laughs> Jestem dzikiem, jestem dzikiem, jestem dzikiem.
Sam nigdy nie czytałem komiksów Uderzo i Gościnnego. I to pierwsze filmy aktorskie i animowane ze świetnym polskim dubbingiem oraz właśnie ta gra wraz z jej kontynuacją przyczyniły się do mojej sympatii wobec dwójki wesołych Galów i ich słodkiego psa. Nikomu chyba nie trzeba przedstawiać takich klasyków jak MisjaKleopatra, Asterix kontra Cezar czy dwanaście prac Asterixa. To produkcje naprawdę ponadczasowe, operujące na absurdach, specyficznym humorze i odniesieniach do popkultury. Do tej pory czasami śmieję się pod nosem, wspominając, ile Gaius Pięknus ma na głowie.
O, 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 ja cię! Tyle ma na głowie! Ja nie mogę! <laughs> Na głowie!
Jeżeli jakimś cudem ich jeszcze nie widzieliście, to polecam całym sercem jako coś lekkiego i przyjemnego. Trzymajcie się tylko raczej tych pierwszych, bo im później, tym gorzej. Szczególnie, że Obelixa od lat nie gra już.
Gérard Depardieu.
Z grami natomiast bywało różnie. Było ich od groma. No ale większość z nich to mimo wszystko były proste popierdółki. To dopiero dzisiaj omawiane Asterix i Obelix X X L było pierwszą grą, jaka przeniosła dzielnych Galów do trzeciego wymiaru i to w końcu w całkiem dobrym stylu. Chciałbym na starcie pochwalić nieistniejące już,
Étrange libellule.
bo to, co zaserwowali graczom trzy lata po nowym milenium, w wielu aspektach odbiegało od standardowych asterixowych przygód. Od razu też powiem, że ta gra nie jest chyba zbyt lubiana, ale uważam, że jeżeli ktoś jej nie docenia, to wykazuje się odrobiną ignorancji i będę oczywiście wyjaśniał dlaczego. Ponadto powiemy sobie, dlaczego remaster jest gówniany i nie przyczynia się do polepszenia wizerunku tego growego dziadka.
Obelix, otwórz te drzwi, dobrze?
Trochę zostało. Proszę się odsunąć, wychodzimy. Dziwni są ci. Prosisz takiego, żeby się odsunął, on złośliwie siedzi. Ja nie wiem naprawdę.
Nawet jeszcze dobrze nie zaczęliśmy i już muszę się do czegoś przyczepić. Oryginał rozpoczyna się absolutnie epickim intrem. Logo Atari, niemożliwa do wymówienia nazwa francuskiej firmy. Coś leci. To Rzymianie! Asterix i Obelix mają taką parę w łapach, że ich lepy wyrzucają Rzymian poza orbitę ziemską. I robota wydaje się być skończona. Dostajemy w twarz logiem gry i potężną muzyką. No moim zdaniem to całkiem niezłe wprowadzenie, szczególnie do gry, w której będziemy napieprzać Rzymian praktycznie bez końca. Remaster za to nie posiada ani tego wstępu, ani ładnego menu, ani kompletnie niczego. Totalny zawód, bo to właśnie estetyką ta gra stoi i z jakiegoś powodu nowa wersja jest jakaś taka mało zadziorna. Wstęp do gry to klasyka. Ostatnia galijska wioska, dzień jak co dzień. Dziady sobie łażą, a Panoramix robi kolejną porcję magicznego wywaru. Nasi bohaterowie idą sobie do lasu na dziki, ale nagłe oberwanie chmury przeraża Idefixa, który ucieka w popłochu. Rozdzielają się i po chwili poszukiwań ten pierwszy dostrzega coś strasznego. Galijska wioska jest pogrążona w ogniu, a po mieszkańcach ani widu, ani słychu.
Asterix przed bramą wioski poznaje niejakiego Sama Schiffera. To nawiązanie staje się bardziej oczywiste w drugiej części, ale wybiegam w przód. Sama postać jest stricte growa, ale pojawiła się kiedyś na łamach komiksów w mało znaczącej roli pod imieniem Vitriolix. Wracając, to Sam jest rzymskim szpiegiem, którego Cezar wyrzucił z roboty. Teraz w ramach zemsty będzie służył galijskim wojownikom jako przewodnik. Ogólnie zdradza Asterixowi, że jego pobratymcy zostali pojmani, a wioska spalona i trzeba się pospieszyć, zanim wywiozą wszystkich. Niedługo później Obelix i Idefix dołączają do Asterixa, by wywalczyć sobie drogę do jedynej osoby, która jeszcze nie została przewieziona poza wioskę. Uratowany Panoramix ujawnia bohaterom, że w wiosce pojawił się sam Cezar i posługując się marmurową mapą rozdzielił Galijczyków na wszystkie strony cesarstwa, a następnie ją zniszczył. Porwani zdołali zebrać po kawałku tej mapy, więc jeżeli bohaterowie ich uratują, będą wiedzieć, gdzie Rzymianie przetrzymują resztę. Tak prezentuje się strona fabularna Asterix i Obelix X X L. Niestety nie dostajemy wiele więcej niż kilka dialogów i zakończenie, co jest odrobinę średnie, ale już w pierwszym poziomie widać, że rozgrywka jest nastawiona raczej na gameplay i absolutnie nie mam nic do tego. Zresztą nawet patrząc po największych ówczesnych platformówkach, to były one bardzo luźno osadzone w jakichś historiach i raczej miały gdzieś głębokie lore, a wszystko, co mówiły postacie, było efektem kierunku artystycznego i dania powodu do skakania i mordowania. W przypadku pierwszego Asterixa mordowanie to danie główne i to naprawdę w ilości X X L.
Słynny Asterix, którego książkowe przygody zostały przetłumaczone na wszystkie języki.
Salute! Guten Tag. Hello. Hi. Konnichiwa.
Zanim przejdziemy do rozgrywki, to chcę mieć też kolejny podpunkt odnośnie tego okropnego remastera z głowy. Funkcją promowaną przy wydaniu tej gry było przełączanie się pomiędzy trybem klasycznej grafiki i tej zremasterowanej. Na pewno pamiętacie, jak fajnie coś takiego działało przykładowo w nowej edycji Diablo dwa. Super sprawa, ale tutaj e, sami zobaczcie. Odpalając tę grę, dosłownie nie potrafiłem uwierzyć, jak bardzo można mieć kompletnie wywalone na to, jak twój produkt wygląda. Asterix i Obelix X X L Romastered wygląda jak twój pierwszy projekt w Unity, bo inaczej się nie da tego nazwać. Gdybym kupił tę grę za chociażby złotówkę więcej, to byłbym po prostu zdenerwowany, że zostałem oszukany na remasterze, który wygląda realnie gorzej niż oryginał sprzed cholernych dwudziestu dwóch lat. Absolutnie wszystko jest jakieś takie plastikowe, za jasne, dziwnie pocieniowane i przywodzi mi na myśl Yooka-Laylee bardziej niż oryginał Asterixa, który bądź co bądź był dosyć ciemny i miejscami nawet mroczny w swej oprawie. Najbardziej jest to widoczne przy modelach postaci, które straciły w remasterze swoją komiksowość i ekspresję, a zamiast tego wyglądają jak jakiś ulepek plastelinowy. Popatrzcie na Obelixa. Co oni mu do cholery zrobili? Ma dosłownie zeza i nikt mi nie powie, że porównując stary model do nowego, to coś wygląda jakkolwiek lepiej. Dziwi mnie fakt, jak wielkie jest to lenistwo i to nie tak, że nikt tego wcześniej nie widział, bo ten model pochodzi z Asterix i Obelix X X L dwa Remastered, które zostało wydane wcześniej i jest tam tak samo tragicznie. Oryginał graficznie pomimo upływu lat dalej prezentuje się naprawdę dobrze. Postacie wyglądają jak należy, wszystko jest ostre i ciężko jest się o cokolwiek przyczepić. Całkiem sympatycznie patrzy się także na wszystkie tereny, które mimo pikselozy i okrycia mgłą godnie się zestarzały. Galowie w poszukiwaniu swoich przyjaciół odwiedzą Normandię, Grecję, Helwecję, Egipt
Galię.
i na końcu zaliczą krótki pobyt w Rzymie. Każde z tych miejsc wystarczająco wyróżnia się muzyką i klimatem, a czasami nawet gracze dostaną trochę urozmaicenia w postaci unikalnych przeciwników, jak ukrywający się żołnierze na helweckich polach. Wracając jeszcze na chwilę do grafiki, to jedyne, co psuje nawet oryginalny odbiór w tej nowej wersji, to wszechobecne błędy graficzne w efektach ruchów czy nawet pojedynczych elementach otoczenia. W pewnym momencie pomyślałem, że to może nawet być moja wina przez grzebanie w opcjach remasteru, gdzie można zmienić muzykę na nową, włączać albo wyłączać efekty, ale no cholera, coś takiego po prostu nie powinno się w tej grze znaleźć. Oprócz błędów graficznych istnieje też szereg innych, jak softlocki, crashe, drastyczne spadki płynności czy inne głupoty. Przykładowo w jednej sekcji gra zapomniała powrócić mnie do Asterixa, który był potrzebny, by przejść dalej. Musiałem wczytać, tracąc jakieś piętnaście minut. Stan tej gry na dzień dzisiejszy to jest zwyczajnie katastrofa w mojej opinii, a im dalej w grze, tym tego więcej, co tylko pokazuje, że albo testów nie było, albo były robione po macoszemu. Ech, i na tym się nawet nie kończy, ale teraz czas na inne rzeczy. Co do mechanik, na jakich gra się opiera, to jest to przede wszystkim walka, rozwiązywanie prostych zagadek i zbieractwo, czyli klasyka gatunku. Zacznijmy od walki, która jest wyjątkowo prosta. Do dyspozycji gracz dostaje tak naprawdę tylko kilka ruchów. Podstawowy atak, którym można, a nawet trzeba spamować, by ogłuszyć i potem rozwalić oponenta, szarżę, która służy do wyciągania przeciwników z większej grupy oraz chwyt pozwalający na atak obszarowy Rzymianinem. Ten ostatni był przeze mnie praktycznie nieużywany, bo po co, skoro można ich ubijać szybciej za pomocą kombosów. Gdy klepiemy rzymskich łajdaków po twarzach, po lewej stronie ekranu zaczyna nabijać się nam pasek combo.
Gdy się wypełni, Galowie mogą użyć potężnych ruchów, które trzeba wcześniej kupić za zebrane hełmy u handlarza. Handlarza, który siedzi w pudle pośrodku niczego. Dziwne miejsce i dziwne, że dalej pokazuje swoją twarz, kiedy w komiksach jest oszustem sprzedającym bohaterom wadliwy rydwan, no ale niech będzie. Oprócz specjalnych ruchów można także zaopatrzyć się u niego w dodatkowe życie czy leczenie. Co do ruchów, to są spoko, ale wystarczy wam jeden i tak naprawdę macie większość sekwencji walki z głowy, a dostaje się go plus minus w połowie gry. Twister pozwala Galom zamienić się w tornado, które pochłania Rzymian i dziesiątkuje ich bardzo szybko. Bez niego praktycznie nie da się przejść Rzymu, w którym czekają na graczy walki z ogromną ilością przeciwników. Mus zabicia tysiąca pięciuset Rzymian podczas jednego starcia to chyba największa walka w grze, ale te liczone w setkach też występują. To jest jeden z największych problemów Asterix i Obelix X X L, bo mimo że sam system jest, powiedziałbym, tłusty i przyjemny w odbiorze, tak jest też idiotycznie prosty. Naprawiła to kontynuacja i jest tam więcej okazji do zabawy z nim przez większą ilość opcji. Tutaj od Helwecji nabij combo, zrób twister i powtórz. Istnieją też małe smaczki, bo Asterix może czasami znaleźć magiczny napój, przez co będzie rozwalał przeciwników na strzała, a Obelix od czasu do czasu rzuci nam Rzymianinem, co pozwoli na mały trickshot. Nawet Idefix się przydaje, bo osobny przycisk wysyła go, by pozbawił przeciwnika tarczy. Jedyne, co jakkolwiek ratuje tą walkę, to niezła różnorodność Rzymian jak na długość gry. Zwykli legioniści w kilku wariacjach, łucznicy, centurioni, Normanowie, piraci, lwy, machiny wojenne, a nawet różnego rodzaju pełne formacje. Mimo że walka z nimi nie odbiega jakoś drastycznie od siebie, tak ich wygląd, minimalnie inne zachowania sprawiają, że gra jest trochę mniej biedna. Bossowie to za to bieda po całości, bo za każdym razem jest to jeden i ten sam typ machiny i są to pojedynki proste jak budowa cepa, więc nawet nie będę się przy tym zatrzymywał. Co jeszcze czeka graczy w tej produkcji? Zbieractwo, bo platformówka bez zbierania kilku gratów byłaby jak ulubiona chamska pizza na kaca bez tony sera. Na start klasyka, czyli podstawowe znajdźki. Mario ma monety, Sonic ma pierścienie, nie ringi, idiotyczni tłumacze, a Asterix i Obelix mają rzymskie hełmy zbierane po pokonanych żołnierzach. Niebieskie hełmy legionistów są podstawową walutą i można je zdobyć pokonując przeciwników albo rozwalając skrzynie rozrzucone po poziomach. Drugą formą waluty są złote hełmy centurionów i je zbieramy w ten sam sposób, tyle że z mocniejszych przeciwników i stalowych skrzyń. Są warte dziesięć zwykłych hełmów. Zazwyczaj niedaleko miejsc wypełnionych hełmami znajdują się mnożniki, które zebrane yy, mnożą zebrane hełmy i pozwalają zdobyć kosmiczne liczby potrzebne do stuprocentowania gry. Znajdźkami, które bezpośrednio się do tego przyczyniają, są natomiast złote laury poukrywane czasami lepiej, a czasami gorzej w poziomach. Dzięki nim odblokowuje się także skiny, co jest całkiem fajną rzeczą, mimo że sam jej nie używałem. Hełmy służą także do kupowania obrazów w głównym menu przedstawiających postacie gry wraz z deweloperami, którzy wyglądają, jakby bawili się dobrze tworząc tą grę.
To byłoby na tyle w kwestii oryginalnej gry i chyba jedyny moment, w którym muszę pochwalić Awesome Studios za jakikolwiek wkład własny i niespartolenie roboty. Romastered dodaje do gry dodatkową formę znajdźko challenge. Każdy z poziomów posiada zestaw tablic, które aktywowane pozwolą wziąć udział w dwóch dodatkowych minigrach i zdobycie w nich złotego pucharu jest obowiązkowe przy robieniu platyny oraz stuprocentowaniu. Pierwszym rodzajem jest wyścig z czasem, w którym trzeba zdobyć wszystkie monety. Szkopuł w tym, że aby je zdobyć, należy płynnie zmieniać tryby graficzne, gdyż jedne podniesiemy w oryginalnym wyglądzie gry, a inne w tym nowym. Aktywność jest naprawdę przyjemna, oprócz tego jednego pucharu w Egipcie, gdzie gra wymaga od ciebie naprawdę nadludzkiego skupienia przy skakaniu po namiotach. Drugim rodzajem aktywności jest coś w rodzaju Time Relicu z serii Crash Bandicoot. Tutaj należy dotrzeć do mety w jak najkrótszym czasie, ale po drodze rozsiane są skrzynki oraz przeciwnicy. Rozwalenie obu zatrzymuje czas, więc zazwyczaj trzeba kombinować, bo złoty puchar to przykładowo pięć sekund. I mimo pewnego braku oszlifowania, to jest to content, który zdecydowanie jest czymś na plus dla remastera i bardzo chciałbym zobaczyć coś podobnego w kwestii wymogu zmiany trybu graficznego w innych grach, które będą poprawiane w taki sposób, bo to użytkowe wykorzystanie fajnego bajeru i nadanie mu nowej funkcjonalności. Krótko, bo krótko, ale wspomnieć też trzeba, że gdy już zdarzają się momenty stricte platformowe, to są one przyjemne i aż szkoda, że już w pierwszej części gry nie pokusili się o coś więcej niż krótkie sekwencje. Szczególnie teraz, gdy nie jestem już dzieckiem, to brakowało mi nawet niewielkich trudności, które wymagałyby od gracza wykorzystania skoków do maksimum. Cóż, nie można mieć wszystkiego, a dużo więcej jest tutaj aktywności, w których Asterix jest wieziony na wagoniku przez swojego zioma oraz wyścigu z gasnącą pochodnią, by podpalić beczkę z prochem i otworzyć sobie przejście.
Jak to jest być skrybą, dobrze?
Urząd Miasta w Kielcach z roku na rok pracuje coraz lepiej. W sposób wzorowy, a nawet wzorcowy realizujemy zadania własne oraz rządowe zadania zlecone. Warto dodać, iż w czasie pandemii COVID dziewiętnaście z Urzędu Stanu Cywilnego w Kielcach korzystają nie tylko mieszkańcy Kielc, ale również mieszkańcy ościennych gmin, rejestrując urodzenia oraz przychodząc do, do naszego urzędu po odpis aktów zgonu.
Ale nie odpowiedział pan na moje pytanie.
Wszystkie te elementy spina w całość soundtrack, a jest on dosyć niezwykły, bo nie przypomina raczej dźwięków, które kojarzone są z Asterixem i jego adaptacjami. W zamian wesołych melodii dostajemy dziki miks potężnych elektronicznych bitów połączonych z instrumentami etnicznymi. Moim ukochanym kawałkiem jest motyw przewodni mapy, który idealnie przekazuje specyficzny klimat tej gry. Mało w niej takich prawdziwie wesołych momentów, jak przystało na markę, a zamiast tego jest podróż, ciągła walka z hordami żołnierzy i absolutny brak przyjaznych twarzy do samiutkiego końca. Ten soundtrack to był ewidentnie eksperyment i udał się cholernie dobrze przez to, jak inny i w pewnym sensie odklejony od materiału źródłowego jest.
Czas znowu odrobinę ponarzekać, bo jak przystało na jakość wersji Romastered, praktycznie wszystkie kawałki w tej ulepszonej formie zostały po prostu obcięte z tego, co czyniło je dobrymi i przerobione na jakieś takie niewytłumaczalnie płaskie wersje. Brzmi to wszystko tak, jakby ludzie odpowiedzialni za remix zrobili to po łebkach, jedynie zaczepiając się o przewodnie linie melodyczne, bo zamiast wielowątkowej, ale jednocześnie prostej formuły mamy coś, co brzmi jak soundtrack z Piratów z Karaibów. Coś, co stara się być czymś więcej niż jest. Tak naprawdę w mojej opinii nie było czego zmieniać i mogli po prostu odtworzyć te kawałki na nowo bądź podbić jakość dostępnego audio. Pytanie, czy oryginalny autor nie chciałby za to pieniędzy, jak wiadomo Awesome Games przyoszczędziło jak mogło. Cała reszta kawałków jest na podobnym poziomie co motyw mapy w kwestii jakości i przy playthrough do tego materiału czasami byłem totalnie zaskoczony, co niejaki
Fabrice Bouillon-Laforêt.
gotował w swoim studiu. Kawałek Egypt Fight z przesterami, pod które podłożone są szybkie bębny, brzmi, jakby cyfrowego bębniarza opętały demony. The Roman Empire, w którym kilkukrotnie zmienia się tempo, bito cieka tłuszczem, a chórki zawodzą lepiej niż w kościele, sprawia, że mam chęć podejść do nawet i współczesnego Rzymianina i powiedzieć mu:
E, Ręka mnie swędzi, żeby panu przypierdolić, panie. Nie ma żadnej gadki, panie, na ten temat.
Natomiast z drugiej strony gra ma też kawałki bardzo spokojne, bez potężnych bitów, a raczej ze spokojnym plumkaniem smyczkowym, przywodzącym przynajmniej dla mnie nostalgię niż cokolwiek innego. W każdym razie jest to soundtrack godny tej gry i bardzo charakterystyczny, co jest cechą ówczesnej ery gier w ogóle. Nie chcę brzmieć jak stary dziad, że kiedyś to było, a teraz to nie ma, ale mam wrażenie, że wcześniej więcej eksperymentowało się nie tylko z samą grą, ale także z jej muzyką. Aktualnie raczej strefa indie bryluje w tym aspekcie, bo mogę policzyć na palcach jednej ręki soundtracki, które jakkolwiek wybijają się w grach triple A z ostatnich lat. Oprócz muzyki X X L radzi sobie też całkiem nieźle w kwestii udźwiękowienia świata gry. Dźwięk zbierania hełmów, no oczywiście zmieniony i spłaszczony w remasterze, jest satysfakcjonujący. Dziki fajnie chrumkają, jak się je uderzy, szczególnie że Obelix miał przez całą grę tendencję do zaczepiania ich. A jedyną rzeczą, do jakiej mógłbym się przyczepić dźwiękowo, to okazjonalna cisza. Ale będąc szczerym, sam już nie wiem, czy to oryginał miał taki problem, czy jest to bug i kolejny przejaw fuszerki. Co mogę jeszcze powiedzieć, oprócz tego, że mimo pewnych problemów bawiłem się naprawdę dobrze. Asterix i Obelix X X L ocieka prostotą w praktycznie każdym elemencie, ale to jest taka dopracowana prostota. Przyjemna, posiadająca jakąś formę, której konsekwentnie się trzyma. I ja bym to pochwalał, bo nie zdarza się to za często. Nigdy wcześniej i nigdy później po zakończeniu serii X X L gracze nie dostali czegoś z podobnym rozmachem. I dla jasności Asterix i Obelix X X X L Baran z Hiberni albo X X L trzy Kryształowy Menhir przynajmniej dla mnie nie są częścią tej samej serii. Awesome wzięło sobie nazwę i stworzyli kompletnie inne, jeszcze prostsze i po prostu słabe gry. Ostatni Asterix stworzony przez
Étrange libellule.
I korzystający z rozwiązań z dzisiaj omawianej gry to Asterix na Olimpiadzie. Naprawdę jest to wielka szkoda, że tak skończyła się growa historia gier z Asterixem, bo pierwsze X X L to nie są złe gry i z każdą częścią stawały się coraz lepsze. Gdyby nie lenistwo nowych właścicieli licencji, dzisiaj mielibyśmy naprawdę dobre gry, no ale jest jak jest. Jedynym pocieszeniem dla fanów tych zapomnianych gier jest małe, ale bardzo lojalne community, które tworzy nawet mody. To było dla mnie naprawdę potężne zaskoczenie, że komuś chciało się tworzyć zupełnie nową zawartość do pierwszej części, bo wydaje mi się, że to trudne zadanie. Ktoś posługujący się nickiem S P Q R miał to natomiast głęboko gdzieś i stworzył do pierwszego Asterixa X X L kilka osobnych modyfikacji. Randomizer, który jest w stanie losować nawet tekstury gry, Unfair X X L będący utrudnioną wersją podstawowej gry, z dodaną bardzo, ale to bardzo dziwaczną fabułą, w której Asterix i Obelix walczą z kapitalistycznym reżimem, oraz Caesar's Challenge dodający do gry masywny dodatkowy poziom stworzony zupełnie od zera. Gość pokazywał także na swoim kanale gameplay z usuniętych poziomów w Rzymie, których resztki znalazł w kodzie gry. Zawsze czuję sympatię do ludzi, którzy tworzą coś takiego, a projekty pana S P Q R są zwyczajnie ciekawe i pewnie będą służyć jako naprawdę niezła wizytówka. W każdym razie, jeżeli nie graliście, to jak zwykle polecam, bo to gra pełna uroku i miłości twórców do Asterixa oraz Obelixa. Jeżeli możecie, zagrajcie w oryginał. I to w polskiej wersji językowej, bo dublaż był całkiem git. A przez to, jak mało ludzi nad tą grą siedzi, to kto wie, może znajdziecie w niej jakieś sekrety. Trzymajcie się i do następnego.